So I want to start reading Luke 14:23.
Chciałbym przeczytać Łukasza
14:23.
14:43.
14:23.
23 werset. Wtedy Pan polecił: wyjdź więc na drogi prowadzące do miasta, idź między zagrody i przekonaj napotkanych, by przyszli. Niech mój dom będzie pełny.
The verse there, it says to compel them to come in.
Ten werset mówi o tym, że
To come in.
mówi o tym, żeby wyjść.
There's a joke about Noah.
Jest taki żart dotyczący Noego.
When he saw no one was wanting to come into the ark,
Gdy on uświadomił sobie i zobaczył, że nie ma chętnych, żeby wejść do arki,
he got his three children together.
to on zebrał takie dzieci ulicy
And one said, let's try to make the ark look like a coffee shop. We'll have coffee inside the ark and maybe people will come.
i mówi: słuchajcie, no może tak przemalujemy tą arkę, że będzie wyglądała jak taki dobry bar kawowy, może teraz ludzie przyjdą.
One said, let's make it look like a club.
A inni mieli taki pomysł, te dzieciaki, no może zróbmy z tego jakiś taki klub, żeby to wyglądało jak klub.
Another one said, let's have big concerts in the ark. Maybe people will come in.
A ktoś inny powiedział, no a może zrobimy tam dobrą imprezę, jakiś koncert, ludzie przyjdą.
But of course, that didn't happen.
Ale oczywiście wiemy, że tak się nie stało.
But we see many times churches, they try to do these things.
Wiecie, i bardzo często kościoły próbują robić tego rodzaju rzeczy.
It's ridiculous to think that you could disguise an ark to be something else.
To jest takie dziwne, że próbuje się arkę przerobić na coś innego.
And we try to think we can disguise our church to maybe get more people to come.
Gdy coś pozmieniamy, to więcej ludzi przyjdzie.
Some people, when they think about Noah, they don't realize it says in the New Testament that he was a preacher of righteousness.
Gdy myślimy o Noem, to nie myślimy, że jeśli chodzi o Nowy Testament, to przedstawiał go jako głosiciela sprawiedliwości.
We think about Noah and we just think about him building the ark.
Gdy myślimy o Noem, to zwykle myślimy o tym facecie, który budował arkę.
People do not realize that he was preaching.
Ludzie nie mają tego, że tak powiem, zakodowanego, że on zwiastował.
So then people would say, well, he wasn't successful.
No i nie miał dużego sukcesu.
He was very successful.
Ale miał duży sukces.
Success isn't based on numbers, but on obedience.
Ale to był sukces nie polegający na ilości, ale na posłuszeństwie.
Charles Spurgeon said,
Charles Spurgeon, kaznodzieja, powiedział:
"Have you no wish for others to be saved? Then you are not saved yourself, be sure of that."
jeżeli nie ma w tobie pragnienia, aby inni byli zbawieni, to najprawdopodobniej ty sam nie jesteś zbawiony.
Recently, me and Rachel, we went to Austria.
Razem z Rachel byliśmy w Austrii.
Everywhere we went, we heard Turkish and Arabic.
Gdziekolwiek szliśmy w tym kraju, słyszeliśmy język turecki i arabski.
Even here, we see more and more Muslims coming into the country.
Nawet tutaj widzimy coraz więcej ludzi, muzułmanów, którzy przybywają do tego kraju.
Yesterday, me and the guys were passing out Bibles.
Wczoraj spotkałem człowieka, gdy rozdawaliśmy Biblię,
There was the Palestinian rally.
że w tym momencie było tam jakieś wydarzenie związane z tym, co się dzieje w Palestynie.
I was able to give a Bible to the ambassador of Palestine.
I byłem w stanie, była możliwość podarowania Biblii ambasadorowi Palestyny.
We have many opportunities around us every day.
Mamy wokół siebie dużo możliwości każdego dnia.
Do we want to see the situation in Gaza improve?
Czy chcemy, żeby sytuacja na przykład w Gazie się poprawiła?
Nothing is stronger than the gospel.
Nic nie jest mocniejszego niż Ewangelia.
Today I'm going to mostly be talking about the resurrection
Dzisiaj będę głównie mówił o zmartwychwstaniu,
because it's important for the Muslim,
ponieważ to jest ważne zarówno dla muzułman,
because the Muslims believe Jesus did not die.
ponieważ muzułmanie wierzą, że Jezus nie umarł.
It's important for the atheist
I to jest również ważne dla ateistów,
because they believe he did not rise again.
ponieważ oni nie wierzą, że Jezus został wzbudzony z martwych.
For me personally, I see that everything is centered on the resurrection.
W takiej mojej perspektywie widzę, że wszystko jest skoncentrowane na zmartwychwstaniu.
We have the song we sing here, Because He Lives.
Śpiewaliśmy tę pieśń z tego powodu, że On żyje.
Islam is an anti-Christ religion in every part of it.
Islam jest antychrześcijańską religią w każdym calu.
It is exactly opposite of the Bible.
Jest totalnym zaprzeczeniem Biblii.
The names are there, but everything is opposite.
Tam imiona Biblii są biblijne, ale treść jest zaprzeczeniem Biblii.
They believe the Bible was changed.
Oni wierzą w to, że Biblia została zmieniona.
Jesus never died.
Wierzą w to, że Jezus nigdy nie umarł.
Jesus was just a man.
Że Jezus był po prostu zwykłym człowiekiem.
And that we can be saved by works.
I że może być człowiek zbawiony przez swoje czyny.
Today we'll only talk about one of those things.
I dzisiaj będziemy mówili tylko o jednej z tych rzeczy.
And so I'm going to quote a Quran verse so I can show you this.
I przeczytamy pewien werset z Koranu, i aby to nam pokazać.
And they said, "We killed the Messiah, Jesus, son of Mary, the messenger of Allah.
Could you repeat?
Here, it's right here. Okay. And they said, we killed the Messiah,
My powiedzieliśmy, zabiliśmy Mesjasza, Jezusa, syna Marii,
Jesus, son of Mary, the messenger of God, or Allah.
tego posłańca Boga.
But they did not kill him,
Ale oni go nie zabili,
nor did they crucify him,
również go nie ukrzyżowali,
but it only looked like that.
ale to tylko wyglądało, że to się stało. Tak mówi Koran.
And so the Quran says Jesus didn't die, but someone else died.
Koran mówi, że Jezus nie umarł, ale ktoś inny umarł.
And so this becomes a problem because without the cross, there's no Christianity.
I tutaj mamy potężny problem, bo bez krzyża nie ma chrześcijaństwa.
Can you open 1 Corinthians 15:14?
1 Koryntian
15:14.
15:14.
In English it says, and if Christ had not been raised, then our preaching is in vain.
First Corinth.
1 Corinthians 15:14.
A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, to daremne jest nasze poselstwo i daremna jest wasza wiara.
And of course, we also know in John 3:16,
I wiemy również z Ewangelii Jana 3,16,
for God so loved the world, he gave his only Son, whoever believes in him will not.
że Bóg tak umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął.
And so without the cross, there is no salvation.
Bez krzyża nie ma zbawienia.
People ask me sometimes if as a missionary, if I ever doubted.
Ludzie pytają mnie, czy jako misjonarz kiedykolwiek miałem wątpliwości tego dotyczące.
I've been asked when you were in jail and you had no food, were you doubting Christ?
Czy na przykład byłeś w więzieniu pozbawiony żywności, czy nie miałeś wątpliwości odnośnie Chrystusa?
The other day, Ola, she was teaching the children about the armor of God. What is our shield?
Pewnego razu Ola uczyła dzieciaków o tej zbroi Bożej. Co jest naszą tarczą?
Our shield of faith.
Tarczą jest wiara.
And so we need to, when we have a strong shield, it helps us against the lies of the enemy.
I gdy mamy silną tarczę, to zabezpiecza nas przed tymi atakami diabła.
So that no matter how hard our time is,
I niezależnie od tego, jak trudną sytuacją jest ta, w której jestem, możemy pewnie stać.
we can stand firm. So, for example, when I was in jail,
Na przykład, gdy byłem w więzieniu,
I'm thinking I could die.
myślałem, no mogę umrzeć.
But my situation does not change reality.
Ale moja sytuacja, ta, w której w tym momencie byłem, nie zmieniała rzeczywistości.
No matter how hard or how I feel, I know what is true.
Niezależnie od tego, jak było trudno, jak się czułem, to wiedziałem, co było prawdą.
So, again, this is why this is such an important thing.
I ponownie, dlaczego jest to tak ważne?
So it says in From that time, I don't have my reference on here. It says, from this time, Jesus began to explain to his disciples he must go to Jerusalem and die.
Od tego czasu Jezus zaczął wyjaśniać swoim uczniom, że pójdzie do Jerozolimy i musi umrzeć.
And Peter said, "Never, Lord, let this never happen to you."
I Piotr powiedział: Panie, niech to się nigdy nie stanie.
And Jesus said, "Get behind me, Satan."
A Jezus mówi do Piotra: odejdź ode mnie, szatanie.
So this idea in Islam that Jesus never died is 100% satanic.
Więc ten pomysł islamu, że Jezus nigdy nie umarł, to diabelski pomysł.
Matthew 27,
Mateusza 27 rozdział,
verse 62. You might want to open this one.
62.
I'll read in English while you guys are opening up. Matthew 27, 62.
Mateusz 27, 62.
The next day, the day after preparation day, the chief priests and the Pharisees assembled before Pilate. "Sir, we remember that when he was alive, the deceiver said, 'In 3 days I will rise again.' So give the order to the tomb to be secured until the third day. Otherwise, the disciples may come and steal him away and tell the people he has risen from the dead, unless the last deception be worse than the first."
Nazajutrz, czyli po dniu przygotowania Paschy, zebrali się u Piłata arcykapłani i faryzeusze. Panie, powiedzieli, przypomnieliśmy sobie słowa tego oszusta. Jeszcze za życia oświadczył, że po 3 dniach zmartwychwstanie. Każ więc zabezpieczyć grób aż do trzeciego dnia, żeby czasem nie przyszli jego uczniowie, nie ukradli go i nie ogłosili ludowi, powstał z martwych. To drugie oszustwo byłoby gorsze od pierwszego.
So what is Pilate afraid of here?
Czego się obawiał tutaj Piłat?
He is afraid of a riot.
Obawiał się takiego sprzeciwu społecznego.
This is something both in our Bible and also in history about this event happening.
Potwierdza nam to Biblia i zarówno historia.
We can read about this in Josephus and many other Jewish non-Christian writings.
Możemy to czytać u historyków żydowskich.
If Pilate fails, what will happen to him?
Gdyby Piłat zawiódł w tej sytuacji i powstał bunt, co by się stało z nim?
He'll be killed.
Byłby zabity.
There's no failure.
Nie było miejsca na błąd.
Throughout the New Testament, we see places, times, and date and people.
W Nowym Testamencie widzimy pewne wydarzenia i ludzi.
Anytime you see an event, you see a place, a time, and a name.
Za każdym razem, gdy Nowy Testament mówi o pewnych wydarzeniach, to mówi o osobach, o miejscu i o czasie.
This is because it really happened.
I to potwierdza, że te rzeczy rzeczywiście miały miejsce, zdarzyły się.
Like, for example, it says Simon of Cyrene carried the cross for Jesus.
Na przykład Szymon z Cyreny niósł krzyż Jezusa.
We know the date, we know the place, and we know the person.
Znamy czas, znamy osobę, znamy imię.
That is so people could travel and they could check, they could verify.
I dlatego ludzie mogli podróżować i weryfikować te fakty.
I praise God, what we worship is based on fact and not a story.
Ja cieszę się z tego, że to, co wierzymy, jest oparte na Faktach, a nie na zmyślonych historyjkach.
Okay, so we continue in verse 65
65 werset i 66.
and 66. It says, you have a guard, meaning I give you command of a guard.
Piłat odpowiedział: macie strażę, idźcie, zabezpieczcie, jak umiecie.
Okay, so it says that they secure the tomb.
Jest napisane, poszli i zabezpieczyli grób.
Okay, so you guys know the story about the big rock, yeah?
Znamy tą historię o tym wielkim kamieniu.
What does it mean to make it secure?
Co to znaczy zabezpieczyć?
They had a wax seal that they put on the rock.
Mieli taką dużą pieczęć zrobioną z laku
With it was the signet of Pilate.
i na tej pieczęci było odciśnięte sygnet, który miał na ręku Piłat.
And so if anyone was to break that seal, all of Rome would be against this person.
I jeżeli ktoś złamałby tę pieczęć, stałby się wrogiem całego Rzymu.
When it says you have a guard, we think about two people or one person standing in front of a tomb.
Gdy myślimy i czytamy o tym, że byli strażnicy, to myślimy, jeden, dwóch strażników stało uzbrojonych.
Historically, this isn't true.
Historycznie nie jest to prawdą.
When you have a unit of Roman soldiers guarding something,
Gdy miałeś oddział rzymskich żołdaków sprawujących jakąś wartę,
the smallest unit
to najmniejszy ten oddział
would be of 120 men.
miał 120 osób.
So that you have these different units. One is it's called a maniple.
Mamy tutaj ten...
Maniple. It's a Latin word.
Tutaj mamy takie łacińskie słowo użyte, maniple.
It was 120 units.
To oznaczało, że to był oddział, który liczył 120 żołnierzy.
The next bigger was a cohort, which was 500.
Inna nazwa to była kohorta, która liczyła 500 żołnierzy.
And then the larger was a legion, which was 4,000 to 5,000 men.
A później był legion, czyli 4000, 5000 żołnierzy.
So imagine Pilate wants to guard this tomb so that there will not be a riot.
Więc wyobraźcie sobie, że Piłatowi zależało na tym, żeby zabezpieczyć ten grób, żeby jakichś rozruchów nie było tam, nie doszło do rozruchów.
So he sends soldiers, at least 80, 120, you know, it's not a small amount of people.
Więc wysyła tam żołnierzy, kilkudziesięciu żołnierzy.
So the Romans, they also had things like formations.
Formations.
Anyone know formation? Formacja atak, yeah.
No, były one w pewnej formacji, w szyku.
Yeah, so they would have one guy in the front holding his shield like this.
Stali w pewnym szyku. Najpierw stał żołnierz, trzymając tarczę jak tak, w ten sposób.
So they have a row like this with shields, like standing like this.
Tak więc była taka ściana tarcz w tym szyku.
And the men in the back would hold their shields above them.
A część żołnierzy trzymała tarczę nad sobą.
They called this a testudo.
Nazywali tych innych atestudo.
So imagine 80 to 120 soldiers with armor,
Wyobraź sobie około 100-120 żołnierzy uzbrojonych po zęby
and imagine some fishermen trying to attack them.
i wyobraź sobie kilku przestraszonych rybaków, którzy próbują ich zaatakować.
It's ridiculous.
To jest śmieszne.
It's not, they could handle over 1,000 barbarians.
Taka grupa z żołnierzy rzymskich potrafiła przeciwstawić się 1000 pogan, takich, no, dzikusów.
Can you read Matthew 28, 12 through 15? I'll read it in English while you're opening.
28.
12 through 15.
Od 12 do 15.
And when they assembled with the elders, they had taken counsel and gave money to the soldiers, saying, Say that the disciples came while you were asleep and stole them while you slept. So when it comes to the governor's ears, we'll persuade him and rid you of care. So they took the money and did as they were taught, saying this, and that spread among the Jews and continued until this day.
A gdy namiestnik o tym usłyszał, my go przekonamy, wybawimy od kłopotów. Oni więc
12 through 15.
Od 12. Wówczas zebrali się wraz ze starszymi i po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy. Mówcie, nakazali, że jego uczniowie przyszli w nocy i gdy spaliście, ukradli ciało. A gdyby namiestnik o tym usłyszał, my go przekonamy i wybawimy was z kłopotów. Oni więc wzięli pieniądze, postąpili, jak ich pouczono. Taka też pogłoska rozeszła się między Żydami i krąży po dzień dzisiejszy.
So what was the punishment for falling asleep on duty?
Jaka była kara dla żołnierza, który zasnął w czasie warty?
You and your family would get killed.
No, oznaczało to śmierć dla tego.
If the guy next to me is asleep and I do nothing, I also would be killed.
Jeżeli zobaczyłbym, że żołnierz stojący obok, czy będący obok śpi, ja bym nic nie zrobił w tej sytuacji, to ja bym został zabity.
So 120 people were sleeping all at the same time.
Więc 120 ludzi spało smacznie w tym czasie, w jednym czasie.
It's ridiculous.
To śmieszne.
We read, again, remember, we see this, but then we also can see it outside of Scripture too. This is a historical fact that they said this.
Widzimy to nie tylko z pisma, ale również z historycznych faktów, które są opisane.
And so the Jewish leaders kept them from being killed.
Tak więc ci żydowscy liderzy musieli dać argumenty, zabezpieczyć tych żołnierzy.
In Mark 16:3,
Marka Ewangelia, 16 rozdział.
and they asked each other, who will roll the stone away from the entrance of the tomb?
Oni pytają, kto nam odsunie ten wielki kamień, który zasłania wejście do grobu.
It's not just because this rock was huge.
To nie chodziło o to, że ten kamień był taki wielki,
They needed permission because it's sealed.
ale chodziło o pozwolenie, bo tam była cesarska pieczęć.
It would have been very easy if Jesus had not risen from the dead
To byłoby bardzo łatwą rzeczą, żeby Chrystus nie został wzbudzony z martwych.
for the Jews to put a body on a cart and show everyone, look, this is him.
Żydzi mogliby pokazać to martwe ciało Jezusa na jakiejś tam podstawie. Patrzcie, to On, martwe ciało.
It's ridiculous.
To jest śmieszne.
Muslims will say, again, they say Jesus didn't die on the cross.
Muzułmanie również nauczają, że Jezus nie umarł na krzyżu.
We remember, what did Jesus say on the cross?
Pamiętacie, co Jezus powiedział na krzyżu?
Father, forgive them, for they don't know what they do.
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
A couple weeks ago, I talked to a Catholic, and he said, well, we need to go to Mary for our salvation.
Kilka tygodni temu rozmawiałem z pewnym człowiekiem z Kościoła katolickiego i ta osoba powiedziała, musimy pójść do Marii, żeby prosić o wybawienie.
Remember the thief on the cross.
Ale pamiętacie tego złoczyńcę, który wisiał na krzyżu?
He had Jesus to the side of him,
Miał Jezusa obok i miał Marię tuż przed sobą, ona stała pod krzyżem.
and he had Mary in front of him. And so, like him, we can go directly to Jesus.
Tak samo jak ten złodziej, złoczyńca, możemy bezpośrednio zwrócić się do Jezusa.
Then we continue on, look at Isaiah 53,
Izajasz 53.
the ones we all know. 53, I'll read it in 4, 5, and 6. And surely he took our infirmities, he carried our sorrows. We considered him stricken by God, struck down and afflicted, but he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought peace upon him, by his stripes we were healed. Like sheep we have all gone astray. Each one turned his own way, but the Lord has laid upon him the iniquity of us all. 4 through 6.
Kto uwierzył naszej wieści? Ramię Pana nad kim się ukazało? Wyrósł przed nim jako latorośl, jak korzeń z suchej ziemi. Nie miał postaci ani urody, które by przyciągały nasz wzrok, ani wyglądu, który można by podziwiać. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi. Był człowiekiem obrzezanym z cierpienia, zaznajomionym z chorobą, kimś, przed kim zakrywa się twarz.
And then also,
Wzgardzony tak, że nawet na niego nie zwracaliśmy uwagi. Tymczasem On wziął na siebie nasze choroby, dźwigał nasze cierpienia, a my myśleliśmy, że słusznie jest zraniony, uderzony przez Boga i umęczony. Lecz On został przebity za nasze przestępstwa, zgnieciony za nasze winy. Spadła na niego kara w imię naszego pokoju, a jego ranami zostaliśmy uleczeni.
we need to remember this was written 700 years before Jesus came.
Musimy pamiętać, że te słowa zostały zapisane 700 lat wcześniej, zanim urodził się Chrystus.
And then in the book of Psalms, in 22, it says, they pierced my hands and my feet.
W Księdze Psalmów, w 22 mówi o tym, że przebili moje ręce i moje nogi.
The verse in Psalms was written 800 years before there was crucifixion.
Ten psalm został spisany 800 lat, zanim w ogóle wpadli na pomysł krzyżowania, uśmiercania ludzi przybijając do krzyża.
With Muslims, they say that the Bible was changed.
Muzułmanie powiadają, że Biblia została zmieniona.
There was this one time I was in Jordan,
Pewnego razu byłem w Jordanii
and I was secretly passing out Bibles.
i tak w taki nielegalny sposób rozdawałem Biblię.
I was standing at a roundabout,
I byłem taki otoczony przez tłum.
and someone went and got a Muslim teacher.
I pomiędzy tymi zgromadzonymi ludźmi był muzułmański jakiś nauczyciel, imam.
And so the sheikh came, the imam, he came with a whole lot of people.
I ten imam przyszedł z dużą grupą ludzi.
Before long, there was more than 40 or 50 people there shouting.
Było tam około 40-50 ludzi, którzy krzyczeli.
And as they were shouting, he said to me, "You're passing out this Bible that's been changed."
I ten imam powiedział, ty tu rozdajesz te Biblie, które zostały zmienione.
They have, the Muslims, they say the word Allah Akbar,
I muzułmanie zaczęli mówić Allah Akbar, Allah Akbar.
which means God is greater or great.
Bóg jest wielki, Bóg jest wielki.
And so while he was yelling this, finally, I
I gdy oni wszyscy tak krzyczeli, krzyczeli,
had a chance to speak.
ostatecznie miałem możliwość, by coś powiedzieć.
I said, "You really don't believe that Allah is Akbar?"
I powiedziałem, wy tak naprawdę nie wierzycie w to, że Allah jest wielki.
And so they started yelling louder.
<laughs> Zaczęli głośniej krzyczeć.
And I said, finally, I was given a chance to speak.
I ostatecznie już trochę się uspokoili, więc znowu miałem możliwość, żeby coś powiedzieć.
I said, "You believe God is so small that he cannot protect his word?
Wy uważacie, że Bóg jest taki mały, że nie potrafi ochronić swojego słowa.
If he can't protect his word, how can he protect me?"
Jeżeli On nie potrafi obronić swojego słowa, to jak może mnie obronić?
So it's a simple answer caused the whole crowd to turn against him.
I ta prosta odpowiedź jakby uratowała go przed tym całym tłumem.
And so we praise God that we know this Bible is not changed.
Dziękujemy Bogu, że ta księga nie została zmieniona.
Jesus said, the heaven and earth will pass, but not my word.
Jezus powiedział, że niebo i ziemia przeminą, ale nie moje słowo.
Can you read 2 Peter 1:16?
2 Piotra 1,16.
So I'll read it in English while he's opening it. For 2 Peter 1:16. For we did not follow clearly devised stories when we told you about the coming of the Lord Jesus Christ in power, but we were eyewitnesses of his majesty. 2 Peter 1:16.
2 Piotra 1,16.
Gdyż obwieściliśmy wam moc oraz przybycie naszego Pana Jezusa Chrystusa nie jako ludzie, którzy poszli za wymyślonymi baśniami, ale jako naoczni świadkowie Jego wielkości.
This is because he really did rise from the dead.
To dlatego, że On naprawdę wstał z martwych.
And because he rose, we can live for him.
I dlatego, że On zmartwychwstał, możemy dla Niego żyć.
It gives our lives purpose.
Daje cel to naszemu życiu.
Look at the disciples and how they lived and died.
Popatrzmy na uczniów, jak żyli, jak umierali.
Not one of them became rich.
Żaden z nich nie stał się człowiekiem bogatym.
All of them gained danger and death.
Każdy z nich był narażony na niebezpieczeństwo i ostatecznie na śmierć, brutalną śmierć.
I was asked by a Muslim once.
Pewnego razu zapytałem, you ask?
He asked me.
Pewien muzułmanin zapytał mnie,
He said, if I become a Christian, how much money will you give me?
jeżeli ja stanę się chrześcijaninem, ile za to dostanę forsy?
I told him, I will give you no money, but a sword that will be over you at all times.
Mówi, odpowiedział, mówi, ja nie dam ci pieniędzy, ale dam ci taki miecz, który często będzie nad twoją szyją.
Islam teaches the one that leaves Islam should be killed.
Islam naucza, że ten, który opuszcza islam, powinien być zabity, ma być zabity.
I said, your whole life will be in danger,
Mówię, gdy podejmiesz taką decyzję, twoje całe życie będzie w wielkim niebezpieczeństwie.
but you will be saved.
Ale będziesz zbawiony.
In the same way, we have hard things, and we're told we will have hard times,
I Biblia mówi, że będziemy mieli trudne momenty,
but we are saved.
ale jesteśmy zbawieni.
A man that discipled me,
Człowiek, który prowadził mnie w uczniostwie,
he said to me, there are whales to save. Whales, you know, the big animal. Whale.
wieloryby, mówi tak, że są wieloryby,
There are trees to hug, <laughs> trees, plants to save.
są drzewa takie, które można uściskać,
But we've been given a greater purpose
ale my mamy przed sobą większy cel.
to save souls.
Ten większy cel to zbawianie, doprowadzenie do zbawienia dusz.
The disciples counted their lives as nothing.
Could you repeat?
The disciples, they counted their lives as nothing
Uczniowie często ryzykowali swoim życiem.
because they knew Jesus had risen from the dead.
Dlaczego? Bo wiedzieli, że Jezus wstał z martwych.
We need to rethink our daily lives.
Musimy przemyśleć nasze codzienne życie.
Jesus did rise from the dead.
Jezus zmartwychwstał.
There is a heaven, there is a hell.
Jest niebo, jest piekło.
This is what is important.
To, co ważne,
There is one life.
jest jedno życie.
It soon will pass. Go away.
Wkrótce się skończy.
It's only what is done for Christ
I tylko to, co zostało zrobione dla Chrystusa,
that will remain or last.
zostanie.
Thank you.
Dziękuję bardzo.
Pray. <sighs> Lord God,
Drogi Panie,
because you live, help us to live for you.
z tego powodu, że Ty żyjesz, Panie, pomóż nam żyć dla Ciebie.
Lord, give us a purpose in our life.
Panie, daj cel dla naszego życia.
Help us not to waste our time.
Panie, pomóż nam, byśmy nie tracili naszego czasu.
Help us to remember what is important.
Panie, pomóż nam pamiętać o tym, co jest ważne.
Create within us a fire and a passion
Panie, spraw w nas pasję, ogień,
that we can preach your gospel.
żebyśmy dzielili się Ewangelią.
I praise you, Lord.
Uwielbiam Cię, Panie, w imieniu Jezusa.
In Jesus' name. Also, I'd like to invite you all on Friday and Saturday at 5. We will be in the Old City for evangelism.
I chciałbym zaprosić na Friday,
Yeah, and Saturday.
w sobotę i na piątek o 17 na Starówkę będziemy zwiastowali Ewangelię.
5. I Stare Miasto, yeah.
Na Starym Mieście, w Starym Miejscu.